Łaska i pokój niech się wam rozmnożą przez poznanie Boga i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności, przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę. Dzień dobry, witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Rozpocząłem fragmentem dzisiaj z drugiego listu świętego Piotra, z rozdziału pierwszego i wersety drugi i trzeci. Piękne pozdrowienie, łaska i pokój niech się wam rozmnożą przez poznanie Boga i Pana naszego Jezusa Chrystusa. A następnie czytamy tam, że boska Jego moc, czyli moc Jezusa Chrystusa, Jezus Chrystus obdarował nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności. I tutaj chciałem się zająć właśnie tematem, że Jezus Chrystus wystarczy do wszystkiego. Biblia mówi, że On jest nam tylko potrzebny do życia i pobożności i On nam w zupełności wystarczy. I oczywiście znakomita większość osób zgodzi się, że rzeczywiście Jezus Chrystus wystarczy do pobożności. Przez Jezusa Chrystusa mamy zbawienie, przez Jezusa Chrystusa przychodzimy do Boga Ojca. On jest Bogiem, On też zapieczętowuje nas Duchem Świętym, przez to mamy zbawienie, więc kwestię pobożności z całą pewnością mamy w Jezusie Chrystusie załatwioną i On nam wystarczy. Zaczyna się pojawiać pytanie, no tak, pobożność to pobożność. Niejednokrotnie słyszałem, wiecie, tam życie duchowe, Biblia Biblią, a właśnie życie życiem, takie normalne. Jak to jest z tym życiem? No przecież musimy żyć dalej, jeść i nie możemy myśleć tylko i wyłącznie o Jezusie Chrystusie. Są takie przypadki ludzi, którzy się przecież ponawracali, tylko był Jezus, Jezus, zaniedbali wszystko i potracili nawet rodziny. No oczywiście są takie przypadki, sam znam, ale to jest błędne podejście, bo musimy oddzielić, żebyśmy tutaj dobrze mnie zrozumieli, pobożność od życia, a z drugiej strony mieć to razem. Wiedzieć, że Jezus wystarcza nam tylko do pobożności. Jak to jest właśnie, że Jezus Chrystus wystarcza nam do życia, do takiego życia codziennego i nim możemy żyć. Żeby to lepiej zrozumieć, chciałbym przeczytać inny fragment, fragment z Ewangelii Mateusza, 6 rozdział, od 24 aż do 34 wersetu.
I tam znajdujemy takie słowa. Nikt nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego nienawidzić będzie, a drugiego miłować, albo jednego trzymać się będzie, a drugim pogardzi. Nie możecie Bogu służyć i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie troszczcie się o życie swoje, co będziecie jedli, albo co będziecie pili, ani o ciało swoje, czym się przyodziewać będziecie. Czyż życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż odzienie? Spójrzcie na ptaki niebieskie, że nie sieją, ani żną, ani zbierają do gumien, a Ojciec wasz niebieski żywi je. Czyż wy nie jesteście daleko zacniejsi niż one? A któż z was, troszcząc się, nie może dodać do swego wzrostu jeden łokieć? A co do odzienia, czemu się troszczycie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną, nie pracują ani przędą. Ale powiadam wam, nawet Salomon w całej swej chwale nie był tak przyodziany, jak jedna z nich. Jeśli więc Bóg tak przyodziewa trawę polną, która dziś jest, a jutro będzie w piec wrzucona, czyż nie o wiele więcej was, o małowierni? Nie troszczcie się więc i nie mówcie, co będziemy jeść, albo co będziemy pić, albo czym się będziemy przyodziewać. Bo tego wszystkiego poganie szukają, albowiem Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Nie troszczcie się więc o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy będzie miał własne troski. Dosyć ma dzień swego utrapienia. Czytelnicy Biblii znają dokładnie ten fragment, ale też wiem, że niejednokrotnie borykają się z tym, w co mają się ubrać, co mają jeść. Jest niestety wiele osób ubogich, mało zasobnych finansowo. Kluczowe rozwiązanie i kluczowa myśl jest właściwie w 33 wersecie. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. I tutaj widzimy, że jeżeli będziemy szukać Królestwa Bożego, czyli Jezusa Chrystusa, ten, który nam wystarcza do pobożności, a zazwyczaj się właśnie z tym zgadzamy, to wszystko inne będzie nam dodane i całe nasze życie będzie szczęśliwe i wypełnione. I ja tutaj nie mówię o żadnej Ewangelii sukcesu w tym momencie, żebyśmy się dobrze zrozumieli. Ale dlaczego tak się dzieje, że pomimo to, że uznajemy Jezusa Chrystusa wystarczającego do pobożności, nasze życie jest jakie jest? Musimy sięgnąć do 30 wersetu i właściwie końcóweczka. O małowierni.
O ci, którzy mają mało wiary. Czy my wierzymy, że Jezus Chrystus wystarczy nam do życia? Wierzymy, że do pobożności, ale do życia, takiego zwykłego, fizycznego życia już nie bardzo. Ja chciałbym podać przykład z mojego życia, takie moje świadectwo, bo nie chcę opowiadać coś, co gdzieś usłyszałem, wyczytałem, prawda, nieprawda, kolega koledze powiedział. Powiem to, co ja przeżyłem i właśnie jak odkryłem, że Chrystus wystarcza nie tyle do pobożności, ale do normalnego życia. Znakomita większość nas, kiedy uwierzy, ja też kiedy uwierzyłem, poznałem Boga poprzez czytanie Biblii. Miałem wiele pytań i Biblia dawała mi odpowiedzi na te pytania, ale im więcej czytałem Biblii, tym więcej pytań się pojawiało. Ona na nie odpowiadała, ale kiedy znowu przeczytałem, znowu kolejne pytania się pojawiały, więc znowu czytałem Biblię i znajdowałem odpowiedź na te nurtujące pytania i oczywiście kolejna porcja pytań gdzieś się tam pojawiała. Ale przez to, że czytałem Biblię i słuchałem różnego też różnych rozważań Słowa Bożego, zacząłem też chodzić częściej nie tyle do kościoła, bo do tego kościoła na nabożeństwa raczej chodziłem codziennie, przepraszam, co niedzielę, więc zacząłem szukać grup, studium biblijnych, na których mogłem poznawać Boga. Tym samym, kiedy czytałem Biblię, kiedy zajmowałem się rozważaniem i studiowaniem Słowa Bożego, nie miałem już czasu, który poświęcałem na moje przyjemności, bo moją przyjemnością stało się właśnie poszukiwanie prawdy o Jezusie Chrystusie. I tak na przykład Amazon Prime i Netflix poszły w totalną odstawkę. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że przede wszystkim tutaj tracimy dużo czasu. Oczywiście tam jest jeszcze Facebook i inne social media, ale to też kosztuje. Może ten Facebook jest za darmo, ale ilekroć musimy mieć większy abonament w komórce, aby mieć więcej internetu, bo to też zużywa. Abonament za Amazon Prime i Netflix może nie jest nie wiadomo jak duży, ale on już jest niepotrzebny. Tym samym możemy zaoszczędzić w moim przypadku kilka funtów. Może wy, akurat słuchacie w Polsce, to kilka złotych. Ale następnie, kiedy tak poświęcam czas na poznawanie Boga, to też nie mam czasu albo nie interesuje mnie to w tym momencie, aby iść na jakąś imprezę albo na piwo z kumplami. I to wszystko znowu idzie w odstawkę. Kolejna sprawa oszczędności. Kiedy, nie wiem, może nie często, ale są jakieś urodziny, czy może jest impreza, sylwester, przecież trzeba kupić kreację, trzeba kupić odpowiednie ubrania, to też znowu kosztuje. A ja przestałem chodzić na to, więc znowu mam zaoszczędzone pieniądze. Ktoś powie, no to co, chrześcijanin nie musi się ubierać? Oczywiście musi się ubierać. Ja nie powiedziałem tutaj o tym, że nie mamy kupować ubrań sobie, ale wiemy, że jak wychodzimy na imprezę, to panie muszą mieć stosowną sukienkę, panowie też odpowiednie modne dzisiaj ciuchy, dżinsy, które no, podarte, kiedyś w lumpeksie się takie kupowało, dzisiaj trzeba kupić to w markowym sklepie i dać za to 200 funtów albo lepiej. Po co nam takie rzeczy, kiedy my nie musimy nigdzie wychodzić? To jest kolejna oszczędność pieniędzy. Tym samym, ile już pieniędzy zaoszczędziliśmy. Po co mówię tutaj o pieniądzach? No bo przecież pieniądze potrzebne są nam do życia. A kiedy żyjemy, żeby żyć, no musimy iść do pracy i chodzimy i bardzo często spędzamy tam bardzo dużo czasu, aby właśnie to wszystko mieć, aby zarobić na tego Netflixa, aby też zarobić na jakiś tam telewizor, na którym to się będzie oglądało, może jakiś system nagłośnieniowy, który też chcieliśmy. Nagle tego nie potrzebujemy. Jedynym naszym wydatkiem była Biblia, może jeszcze jakaś Biblia audio, ale w porównaniu z tym, co wydawaliśmy wcześniej, jest to naprawdę nic w porównaniu. Nawet kiedy ktoś powie, no ale mamy żyć jako społeczność przecież i mamy braci i siostry, z nimi też się mamy spotykać. Gwarantuję wam, że jeżeli jesteśmy w społeczności i idziemy do braci i sióstr w odwiedziny, to kupienie kawy czy ciastek, żeby nie iść z pustymi rękami, jest o wiele tańsze niż wydanie pieniędzy właśnie w barze na piwo czy na jakąś imprezę. Kolejna sprawa. Chcemy, aby rodzina się nawróciła, bo kiedy poznajemy Boga, to chcemy mówić o tym Bogu każdemu. No i jeżeli jesteśmy w związku małżeńskim, no to mówimy żonie, mówimy naszym dzieciom. Żona może oczywiście popatrzeć na nas jak na wariata, czy nawet na idiotę. No był chłop, a teraz nie wiadomo, co on tam robi, jakiś pobożny się stał, święty i może niekoniecznie nawet od razu popatrzy na to przychylnie. Ale kiedy pójdziemy do dzieci, aby mówić im o Bogu, i może mamy małe, większe dzieci, I zaczniemy im mówić, albo kupimy na przykład jakąś Biblię dla dzieci, kiedy zaczniemy im czytać te historyjki, zaraz zobaczymy, jak dzieci chętnie słuchają tych historii. I może na początku nie dlatego, że Pan Bóg ich poruszył serca i one już się nawróciły. One nagle dostrzegają, że tata chce z nimi spędzić czas i czyta im bajki. I czyta im jakieś historie. Jest dla nich miły i spędza z nimi czas, więc chętnie tego słuchają. Same mają pytania i zaczynamy im odpowiadać. W pewnym momencie zaczynają to rozumieć, oczywiście po dziecinnemu, ale podoba im się te historie, bo one są bardzo ciekawe, bardzo takie pobudzające wyobraźnię. Możemy mówić, widzimy, że tata to mówi z pasją i one zaczynają słuchać tego z pasją. Spędzamy czas z naszymi dziećmi. To jest to, czego zazwyczaj nam brakowało, to to, czego dzieci potrzebowały. Dzieci chętniej przychodzą słuchać na kolana i czytanych historii czy jakiejś opowieści, niż właśnie sięgać do tabletów czy innych elektronicznych gadżetów. To wszystko idzie znowu w odstawkę. Już nie musimy myśleć o kolejnej grze, żeby kupić, ponieważ dzieci wolą przebywać z nami. Żona nagle zauważa, że dzieci są zainteresowane i miło mówią o tacie. Tym samym spędzają z nim czas, a ona ma więcej czasu dla siebie. Żona, która ma więcej czasu dla siebie, może poświęcić go właśnie po to, aby zadbać bardziej o siebie, czego wcześniej nie mogła zrobić, ponieważ miała wiele obowiązków, ponieważ już zajęcie się dziećmi powoduje to, że jest bardziej wypoczęta, więcej czasu ma, jest bardziej zadowolona. Niejednokrotnie wygląda to tak, że zaczynają to interesować. A czemu to tak się zmieniło? Dlaczego? I może ona też by tak chciała. I też zaczynamy wspólnie rozmawiać na temat Boga. Nagle okazuje się, że mamy wspólne zainteresowania, że chcemy to wszystko poznawać. Dzieci na przykład słysząc historie biblijne gdzieś o żniwach, czy o jakimś kopce siana, czy o osiołku, one nagle chcą zobaczyć, co to są żniwa, co to jest kopka siana, co to jest osiołek. Może to się wam wydaje takie dziwne, no jak dzieci nie wiedzą, przecież pewnie widziały w telewizji. Widzieć w telewizji, w internecie to jest jedno, a przeżyć to i zobaczyć naprawdę to jest zupełnie coś innego. Ja z moją rodziną Po prostu braliśmy rowery i jechaliśmy na wycieczkę rowerową. Podczas okresu żniw szliśmy na pole, pokazywaliśmy dzieciom, popatrzcie się, to są kłosy, to są te kłosy, które zrywał Pan Jezus ze swoimi uczniami. Oni wydobywali te ziarenka i jedli, tak? I na przykład pokazujemy dzieciom, jak to zrobić. One są naprawdę szczęśliwe, że mogą coś takiego zobaczyć. Następnie oczywiście zobaczą kombajn, którego w Biblii raczej nie ma, ale później zobaczą belki słomy albo jakieś gdzieś indziej kopki siana. One mogą to wszystko zobaczyć, poczuć się tak jak za czasów właśnie Pana Jezusa. Nagle zobaczyć osiołka czy baranka na żywo. Dla dzieci jest to niesamowita frajda. Tym samym spędzamy z nimi czas, mamy wycieczkę, możemy pojechać na jakieś wakacje, na wieś i znowu to, kiedy pracowaliśmy na wakacje, nie wiem, w Tunezji, w Egipcie, all inclusive, żeby wszystko mieć i nic nie robić, tylko mieć pełny stół i nad plaży siedzieć, okazuje się, że to nie jest aż takie ważne i potrzebne, kiedy bardziej cieszymy się, żeby pojechać pod namiot, żeby właśnie zobaczyć, jak to było, jak wychodził Izrael z Egiptu i spali w namiotach. Dzieci to zaczyna cieszyć i uwierzcie mi, jest to o wiele tańsze niż takie w czasy właśnie all inclusive. Kolejna sprawa, kiedy tyle pieniędzy nam zostaje, okazuje się, że my nie musimy aż tyle pracować. Możemy zmienić pracę, możemy zredukować liczbę godzin i nagle nasze życie staje się po prostu piękniejsze. Nasza rodzina staje się bardziej bliższa sobie, mamy więcej czasu. Nagle okazuje się, że tyle rzeczy nie potrzebujemy. My nie musimy już kupować nie wiadomo ile jedzenia, ponieważ i tak większość zazwyczaj marnowało się i lądowało w koszu, a tutaj czytaliśmy, że nie powinniśmy marnować jedzenia. Kolejne oszczędności. Ludzie nas obserwują, nasza rodzina nas dalsza obserwuje, tym samym bardziej możemy wychodzić i mówić, opowiadać, dlaczego tak się dzieje. Ci ludzie patrzą z zazdrością, że my, pracując mniej, mamy więcej czasu dla siebie, jesteśmy szczęśliwsi z tego wszystkiego, co posiadamy i nie troszczymy się o to, żeby mieć wakacje, jakieś super ciuchy. Jesteśmy schludnie, czysto ubrani, a wakacji i tych wycieczek wspólnych mamy jeszcze więcej niż ludzie, którzy cały czas pracują. Dlaczego? Bo pierw Królestwa Bożego szukamy. Czytamy i dzielimy się tym, co Bóg robi w naszym życiu z naszymi bliskimi i dookoła. Tym samym Jezus Chrystus wypełnia nasze życie. Jezus Chrystus wystarcza nam do życia i pobożności. Tak się stało w mojej rodzinie.
To jest prawdziwy przykład, można to zobaczyć, popytać innych i wiem, że w wielu innych wierzących rodzinach również tak to wygląda. Dlatego z całym przekonaniem mówię, Jezus Chrystus wystarcza do życia, do pobożności i On jest nam tylko i wyłącznie potrzebny. Życzę Wam dobrego, błogosławionego dnia. Zostańcie z Bogiem.